Sprawy publiczne nie są nam obojętne. Pierwsza sprawa to integracja posłów podlaskich. Będę starał się zapraszać posłów podlaskich. Jeszcze raz jesteśmy umówieni na przełomie gdzieś tam <clears throat> no koniec kwietnia, początek maja, będę szukał takiego tygodnia niesejmowego, żeby jakby dokończyć te rozmowy, które żeśmy rozpoczęli w roku ubiegłym, szczególnie te związane z poprawą aktów prawnych. Naprawdę bolejemy nad wieloma aktami prawnymi, z którym nam się przychodzi borykać. Czasami jest to jedno słowo, które gdzieś tam się pojawia i przynajmniej myślę, że no dwa razy w roku będę starał się fatygować panów posłów różnymi, różnymi tematami. Budżet jest rosnący, co jest zjawiskiem pozytywnym, bo budżet rośnie o ponad 7%, 7,6%. To oznacza, że no, te założenia są pozytywne na rok 2012 i on po dochodach jest uchwalony w tej chwili na kwotę no, prawie miliarda 512 milionów złotych, a po wydatkach miliarda 700 milionów złotych, czyli tak biorąc pod uwagę ten budżet, który był w 2006 roku, to on jest razy dwa. Czyli w ciągu 5 lat budżet wzrósł dwukrotnie, oczywiście nominalnie, realnie to jest troszeczkę mniej, bo trzeba było odjąć inflację, ale to jest sporo. Ubiegłoroczny deficyt budżetowy zakończyliśmy mniej niż planowaliśmy, bo był planowany na 270 milionów początkowo, później został zakończony na poziomie gdzieś 195, około 195 milionów złotych. Na rok 2012 też około 190 milionów złotych planujemy deficyt. Każda złotówka kredytu przyniesie no, złoty 70 dodatkowych środków unijnych.